Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji prasowej Nowej Nadziei. W zeszły piątek tu w Teatrze Polskim odbyło się forum ekologiczne, którego organizacja i finansowanie budzą pewne wątpliwości czy rodzą pewne pytania. 350 tysięcy złotych. Tyle marszałek województwa zachodniopomorskiego przeznaczył na organizację imprezy. Złożono dokładnie jedną propozycję realizacji, która była idealnie dostosowana do budżetu przez firmę związaną z Fundacją Campus Polska oraz prezydentem Warszawy. Jak wiemy, w ostatnim czasie Platforma Obywatelska wywołała ogólnopolską burzę odnośnie finansowania kampanii ze środków publicznych. Czy w tym wypadku mielibyśmy do czynienia z podobnym mechanizmem, tyle że ze strony Platformy Obywatelskiej? Miałam możliwość w zeszły piątek uczestnictwa we wspomnianym wydarzeniu w Forum Ekologicznym. Z ciekawości jako szczecinianka, jako mieszkanka województwa zachodniopomorskiego i chciałabym się z Państwem podzielić pewnymi spostrzeżeniami. Przede wszystkim na początek zastanawiające było, wydarzenie otworzył marszałek województwa, a zaraz po nim prezydent miasta stołecznego Warszawy. Sala była przepełniona po brzegi, co prawda nie dowiedzieliśmy się żadnych konkretnych rozwiązań ekologicznych rodem z stolicy, z Warszawy, natomiast z całą pewnością wiele odnośnie ogólnych przekonań prezydenta Warszawy co do transformacji energetycznej Polski. Pojawiły się pochwały dla Pomorza Zachodniego, jeśli chodzi o potencjał w rozwoju energetyki wiatrowej. Co zastanawiające, po 40 minutach od rozpoczęcia wydarzenia, a dokładnie po 12 minutach wykładu wstępu prezydenta Warszawy, około 2/3 sali rozproszyło się już bezpowrotnie wraz z prezydentem. Wykłady i prelekcje trwały dalej przez kilka godzin w bardzo kameralnych warunkach. Zapraszam do postu kolegi Rafała Kubowicza, gdzie można znaleźć porównanie podczas przemówienia prezydenta Warszawy i nieco ponad godzinę po. Pytanie, czy 350 tysięcy złotych to jest ta kwota, jaką przeznaczamy na wykłady w niemal pustej sali? Dlaczego była taka, a nie inna forma forum ekologicznego? Czy nie był to przerost formy nad treścią?
Witam Państwa. Chciałbym uściślić trochę chronologię wydarzeń. Otóż 10 Stycznia 2025 roku Urząd Marszałkowski ogłasza przetarg na realizację wydarzenia Forum Ekologiczne. 16 zaś stycznia jeden z oferentów pyta urząd, ile chciałby wydać na takie wydarzenie. Dla nas jest to bardzo dziwne pytanie, tym bardziej, że urząd odpowiada, że chciałby wydać 350 tysięcy. Jest to dla nas zupełnie pogwałcenie zasad przetargowych, ponieważ eliminuje to konkurowanie innych firm i zachęca do jak najwyższej wyceny takich przedsięwzięć. I mamy oto skrojoną na miarę 23 stycznia ofertę z firmy, którym prezesem jest pan Wypło. Co ciekawsze, również prezesem zarządu, pan Wypło jest również prezesem zarządu Fundacji Campus Polska. Chciałbym tu zwrócić uwagę na kolejnych beneficjentów tego przedsięwzięcia, takich jak chociażby pan Marcinkiewicz, kiedyś najmłodszy radny Szczecina, a teraz jeden z sztabowców Rafała Trzaskowskiego. Kolejnym jest pan Rancewicz, który jest związany jak również z Fundacją Wspólnota Kobiet, a jej prezesem zaś tej fundacji jest pani Małgorzata Trzaskowska. Dla nas nasuwa się tu jasne pytanie. Skąd płyną pieniądze? Czy z Urzędu Marszałkowskiego do sztabu Rafała Trzaskowskiego, czy może do fundacji pani Małgorzaty Trzaskowskiej? Kolejnym gwoździem do trumny narracji peowskiej, że jest to zupełnie inne wydarzenie niż kampania prezydencka, jest SMS. SMS, który wyszedł z biura poselskiego pana Marchewki, w którym jasno mamy napisane: zapraszamy serdecznie na wydarzenia związane z kampanią wyborczą Trzaskowskiego. I pierwszym tym wydarzeniem jest Forum Ekologiczne. Kolejnym aspektem tej sprawy jest to, że na kanale pana Rafała Trzaskowskiego YouTube'owym wydarzenie było transmitowane online ze wszystkimi logotypami kampanii prezydenckiej. Więc dla nas jest to jasne. To była kampania prezydencka, a nie forum ekologiczne. Tym bardziej, że żaden wiec pana Trzaskowskiego nie odbył się w Szczecinie, tylko był na tym forum. Jak widać, można zmienić władzę z PiS na PO, ale to nic nie zmieni. Potrzebujemy realnej zmiany władzy, która rozbije ten beton popisowy.
Szanowni Państwo, tak jak już moi przedmówcy wspomnieli, mamy tutaj do czynienia z bardzo dziwną sytuacją. Otóż mamy wydane 350 tysięcy złotych na organizację wątpliwej jakości wydarzenia, które Rafał Trzaskowski na swoich social mediach promował jako materiał wyborczy.
Bardzo chciałbym tutaj jeszcze na wstępie, zanim przejdziemy do dalszego tematu, podziękować radnym Prawa i Sprawiedliwości, którzy pierwsi zorganizowali konferencję na ten temat. Bardzo mi się podoba, że korzystając z naszych materiałów, które my udostępniliśmy w social mediach, podnoszą swoje populistyczne larum. Natomiast zachęcałbym ich jednak do pewnej powściągliwości, bo to jednak na ich pośle ciążą zarzuty karne za defraudację publicznych pieniędzy. To im odebrano subwencje za wydawanie publicznych pieniędzy na kampanię parlamentarną. I to przede wszystkim ich premier Mateusz Morawiecki prowadził kreatywną księgowość, wyprowadzając dług publiczny poza budżet. Także zachęcam radnych Prawa i Sprawiedliwości do powściągliwości w takich wypowiedziach. Natomiast wracając do Platformy Obywatelskiej, tak jak już powiedział kolega Gardziński, zmieniliśmy władzę, nie zmieniło się nic. Dalej mamy tłuste koty, zmienił się tylko partyjny szyld.
Tak jak tutaj wspomniałem koledzy, hipokryzja, jedna wielka, przed chwilą wielka afera. PiS wydaje publiczne pieniądze na kampanię wyborczą i dziś spotykamy się z czymś zupełnie podobnym. Zastanawia mnie jedna kwestia, 350 tysięcy złotych. Też jako partia, jako Konfederacja organizujemy wielkie konwencje partyjne za mniejsze pieniądze. Czy takie wydarzenia jak Forum Ekologiczne, też zresztą promowane przez Uniwersytet Szczeciński, nie mogłyby się na przykład odbyć na jakiejś auli Uniwersytetu Szczecińskiego za znacznie mniejsze pieniądze, co najmniej 7 razy mniejsze, bo nie wierzę, że nie można takiego wydarzenia zrobić za na przykład 50 tysięcy. Więc no, wasze pieniądze, pieniądze podatników, ciężko pracujących ludzi, które idą do budżetu województwa, są lekką ręką wydawane przez marszałka Geblewicza na takie wydarzenie. I tutaj właśnie należy przyjrzeć się temu przetargowi, temu zapytaniu, ile województwo chce na to wyłożyć i odpowiedzi, i bardzo podobnej ofercie. Będziemy podejmować odpowiednie kroki prawne. Przewodniczący klubu poselskiego Konfederacji Grzegorz Płaczek, poseł Grzegorz Płaczek zainteresował się już sprawą. Będziemy badać, jakie tutaj są możliwości prawne, bo na pewno ta sprawa przetargu nadaje się do skontrolowania przez NIK. No i właśnie, czy to było wydarzenie w ramach kampanii, odpowiednie zawiadomienie do Państwowej Komisji Wyborczej. Też dzięki właśnie posłom, nie posłom, tylko działaczom PiS-u z wczorajszej konferencji złożyli oni interpelację. Oczywiście urząd nie przyzna się, że łamie prawo. Twardo mówią, to nie jest moja ręka. Także będziemy działać, będziemy podejmować kroki prawne w tej sprawie.